Były premier Grecji Alexis Tsipras skrytykował byłego ministra finansów Janisa Varoufakisa w niedawno opublikowanych wspomnieniach. Tsipras argumentował, że Varoufakis był bardziej celebrytą niż ekonomistą. Dodał również, że nie docenił czynnika ludzkiego, mianując go ministrem finansów podczas kryzysu zadłużenia Grecji w dwa tysiące piętnastym roku. Dziesięć lat temu Tsipras doszedł do władzy dzięki programowi antyoszczędnościowemu. Jednak były premier wydawał się być na dobrej drodze do wyprowadzenia Grecji ze strefy euro. Pomimo referendum, w którym Grecy odrzucili proponowane przez Unię warunki pakietu ratunkowego, Tsipras zignorował wyniki i zaakceptował nowy pakiet z ostrzejszymi środkami oszczędnościowymi. Varoufakis podał się do dymisji w związku z decyzją byłego premiera o zmianie kursu.
Ανήκει μόνο
We wtorek były minister finansów skomentował wydanie książki, mówiąc, że jej nie czytał i zamiast tego poczeka na premierę filmu.